Fly with me past Jupiter and Mars. Come and see fields dappled bright with stars, galaxies in astral seas abound. On cosmic paths we'll trace man's journey into space. Fly with me and watch as skies unfold. Superstars in numbers still untold. Dwarfs at play, a frosted Milky Way. On silver wings we'll race like shooting stars through space.
Był sobie kosmos.
Fly with me, the future holds in store. Mysteries foretold in ancient lore, and our dreams can all come true, it seems, if we will dare to face adventure that's out in space. Oh, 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 fly with me. Just let your thoughts take wing. Liberty is such a wondrous thing. Leave behind this dose of lunar race. Come see, come take your place. We're leaving soon for space. Fly with me past Jupiter.
Długa podróż.
Co, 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 co się dzieje? Cicho tam, oj! O, przestraszyłem się. Nie ma to jak porządna drzemka czasem. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Oj, do licha! Ciekawe, jak długo spałem. Chciałbym wiedzieć, jaki mamy dzień i rok. Zablokował się. To niedobrze, bardzo źle. dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przecież to data naszego wylotu. A jednak może zacznie działać. Sprawdzimy resztę danych.
O, tyle czasu sam musiałem zajmować się wszystkim, też przydałby mi się odpoczynek.
Przyjdzie na to czas już wkrótce.
Od bardzo dawna nie byłem w stanie uśpienia.
A właśnie to bardzo ciekawe, od jak dawna?
Nie zostałem zaprogramowany, by odpowiadać na tego typu pytania. Po stu latach licznik mi się zeruje.
A więc minęło już więcej niż sto lat. Dobrze, no i co mi jeszcze powiesz, kolego?
Wydaje mi się, że trwało to całe wieki.
To może powiedz od razu, że tysiąclecia, bo dlaczego by nie?
Dlaczego by nie?
Zawsze lubiłeś przesadzać. Robisz wszystko, żeby zwrócić na siebie uwagę. Teraz do roboty.
Parszywy los komputera pokładowego.
Andromeda? Jesteśmy tak blisko, a to dopiero. Niedługo będziemy na miejscu. <laughs> Aha, świetnie! Więc to chyba już najwyższy czas, by obudzić pozostałych. Ach, ci młodzi! Niesłychane z nich śpiochy, tylko by spali i spali. Poczekam jeszcze, zanim ich obudzę i zjem sobie śniadanko. Mm, zgłodniałem. Zobaczymy, co dziś mamy. Zrobiłem się piekielnie głodny. <laughs> Mamy picie, mięsko, warzywka i rybki. Zjem rybkę, jest lekkostrawna. Bardzo lubię rybki, bardzo. <laughs> Trzeba jeszcze zjeść jakiś owoc. Bananek na deser. Ładny. Pycha. Ale to była morelka. Nie szkodzi. Ale się najadłem. <laughs> Jak wskazuje ostatni punkt na krzywej orbity, kierujemy się dokładnie w stronę układu... E, e, e. No proszę, kogo tu mamy? Koniec siesty, zbliżamy się do celu, wiecie?
A?
Naprawdę, młodzieży, jesteśmy już blisko. Tak, tak, chwileczkę, dokończę jeszcze tylko kilka obliczeń. Wynika z nich, że przemierzyliśmy dwadzieścia siedem tysięcy osiemset lat świetlnych. <laughs>
A wiesz może, ile czasu nam to zajęło?
No właśnie, moja droga, oto jest pytanie, niech pomyślę. Zegar pokładowy wskazuje rok naszego wylotu. Aby obliczyć, jaki dzień dzisiaj mamy, należy podzielić odległość przez relatywistyczną dystorsję czasoprzestrzenną. Ale by znaleźć tę wartość, potrzebuję danych związanych z czasem trwania podróży. Hardy, ty jesteś nawigatorem, sprawdź to. Farmer, a ty przejrzyj wszystkie układy, trzeba poprawić kilka rzeczy.
Trudno mi w to uwierzyć. Czuję się, jakbym zasnęła wczoraj.
Tak, ja też, dziwne.
Ale pomyślcie, moi drodzy, o sławie, która was czeka. To was obudzi. Będziemy wszak pierwszymi, którzy odkryją serce kosmosu. Pierwsi w historii ludzkości. <laughs> Nasze stopy jako pierwsze staną na nieznanych dotąd planetach. Ta stopa! Pomyślcie też o nowych, niezwykłych, zaskakujących i przedziwnych gatunkach, które przyjdzie nam odkryć. <laughs> Niewykluczone, że niektóre istoty będą umiały przybierać różne formy, małe lub gigantyczne, przyjazne lub wrogie.
Mistrzu, spójrz na echoradar.
Tu policja międzygwiezdna. Mówi do was porucznik Piero. Podajcie swoją tożsamość. Powtarzam, podajcie swoją tożsamość.
Radio, szybko, włącz radio!
Jeśli się nie ujawnicie, będziemy zmuszeni...
Tu statek kosmiczny Blériot, baza Ziemia, cel misji rozpoznanie galaktyk.
A? Czy możecie powtórzyć?
Tu statek Blériot, baza Ziemia, cel misji rozpoznanie galaktyk. Głusi jesteście? Kosmici! Eee, a niech mnie. Na innych planetach jest życie. A jakie technologie? Widzieliście ich statki? Co to ma znaczyć? Wyglądają dokładnie jak ludzie.
Planeta Omega serdecznie wita odważnych odkrywców kosmosu. Nasza eskorta honorowa poprowadzi was do lądowiska.
Widzicie to miasto? Jest naprawdę niesamowite.
Tak doprawdy zadziwiające.
A te statki kosmiczne niesłychane.
Oto instrukcje dotyczące lądowania.
W imieniu całego rządu Konfederacji oraz naszej społeczności witam bardzo serdecznie wspaniałych pionierów i odkrywców kosmosu.
O! W imieniu y, y, rządu o, Omega, ale o, coś... To... Droga pani, doprawdy nie wiem, co powiedzieć. Jestem zaskoczony, naprawdę zaskoczony. Spodziewałem się znaleźć w kosmosie istoty ucywilizowane, ale raczej dziwaczne, przypominające na przykład tego osobnika, <laughs> proszę mi wybaczyć. Ale fakt, że w odległej galaktyce spotykam istoty takie jak wy, to mnie doprawdy zdumiewa.
Ale my jesteśmy po prostu ziemianami.
E, ziemianami?
Tak, pochodzimy z Ziemi, a mieszkamy tu od wieków. Ale lepiej porozmawiajmy o was. Opuściliście Ziemię w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a w czasie, gdy spaliście...
W czasie, gdy spaliśmy?
Chodzi mi o czas, kiedy byliście w stanie hibernacji. Technika bardzo się rozwinęła, wiecie o tym? Statki stały się coraz większe i coraz więcej się ich produkuje. Dwa wieki później, tuż po wojnie międzykontynentalnej, podróż do naszej galaktyki i z powrotem bardzo spowszedniała. Gdybyście chcieli teraz wrócić na Ziemię, lot nie trwałby dłużej niż sześć osiem dni, tylko tyle.
Sześć, osiem dni, ale w tę stronę...
W tę stronę lecieliście koło tysiąca lat. To niesamowity postęp, prawda?
Niesłychane! Ale zaraz, chwila, moment.
Wasz sprzęt pokładowy nie był w stanie działać sprawnie przez tak długi czas. W dokumentach z tamtych czasów wyczytałem, że kilkadziesiąt lat po tym, jak opuściliście Ziemię, uznano was za zaginionych, ponieważ nie było z wami żadnego kontaktu.
Uznano za zaginionych?
Tak, czasami radary odbierały sygnały wskazujące na obecność latającego obiektu. Wasz statek jest niewielki, więc sygnały były bardzo słabe. Poza tym dziś w kosmosie pełno jest nol, niezidentyfikowanych obiektów latających.
No tak, oczywiście.
Powiadomiliśmy już Ziemię i pozostałe planety Konfederacji o waszym powrocie. Jesteście bohaterami wszystkich zamieszkanych światów. Na pewno ledwo trzymacie się na nogach ze zmęczenia. Najwyższa pora nieco odpocząć. Jutro przedstawimy was naszej radzie.
Czcigodni zebrani, jesteście świadkami niezwykłego wydarzenia. Po raz pierwszy w historii człowiek ma okazję na własne oczy zobaczyć efekty tysiąca lat postępu cywilizacyjnego. Jestem niezwykle szczęśliwy, że to właśnie ja jestem tym człowiekiem. Co, co to ja mówiłem? To znaczy tym człowiekiem, ach tak. I że dane mi było zobaczyć, jak wspaniale człowiek się rozwinął. Mówię człowiek, ale oczywiście mam na myśli też inne gatunki. To wspaniałe zgromadzenie jest dowodem na to, ile może zdziałać ludzkość, postępując w sposób inteligentny i przemyślany. Tak, inteligentny. No cóż, nie wymagajmy za wiele.
Są wyjątki, które potwierdzają regułę. Już gdzieś ich widziałem, ale gdzie? Chciałem jeszcze dodać...
Co bredzi ten staruszek?
Zapomniałem, co...
Kogoś mi przypomina, ale kogo?
A już wiem. Przywieźliśmy ze sobą dowody świadczące o wielkości mieszkańców Ziemi. W tych pudełkach znajdziecie informacje na temat ich kultury, nauki i nowych technologii. Przekonacie się, że mówię prawdę. Tu zgromadzone zostały wszystkie tajemnice wielkości człowieka. To skarb, którego należy pilnie strzec.
Wiesz chyba, co teraz masz robić.
Ale pewnie nie posiadacie odpowiedniego sprzętu, byśmy mogli skorzystać z tych taśm. Zanim zaprosimy was na projekcję, musimy znaleźć sposób, by odkodować te informacje. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście.
Wspaniałe przemówienie, profesorze.
Dziękuję.
Brawo, gratulacje.
Znikające pudełeczka.
Dobrze, a zatem... O nie! O! To niemożliwe! Jak to? Gdzie się podziały moje taśmy? Co ja teraz pocznę i co teraz będzie? O nie! Moje taśmy! Skradziono moje taśmy! Skradziono moje taśmy! <laughs>
<laughs> Szefunio się ucieszy.
Udało się!
Tak, szefie, udało się, mamy je. <laughs>
A, a, a to, przepraszam, do czego służy?
To, jak raczył mnie pan nazwać, jest istotą myślącą, nie rzeczą.
Przepraszam, <laughs> proszę mi wybaczyć.
A jak pan pewnie zauważył, obdarzony jest niebanalną osobowością.
Nazywamy to osmozą lub też mimetyzmem.
Przyjacielu, nie poleciałbyś ze mną na ziemię? Naukowcy chętnie przestudiowaliby twoje układy scalone.
Nie pozwól, żebym robił z siebie błazna u tych dzikusów, tych antropofagów. Nie widzę w tym większego sensu.
Dość tego, natychmiast się uspokój!
To znaczy, że odkąd opuściłem Ziemię, przeminęło już ponad czterdzieści pokoleń? Trudno mi w to uwierzyć.
Doskonale to rozumiem, ale tysiąc lat temu statki kosmiczne były jeszcze dalece niedoskonałe. Nie potrafiły jeszcze lecieć prosto do celu. Trzeba było wielu lat, by nauczyć się precyzyjnie określać punkt wejścia na orbitę, poznać dokładne współrzędne planet znajdujących się w kosmosie.
Świetnie, teraz mówimy o prehistorii.
Ponadto dzisiejsze statki wyposażone są w system niwelujący grawitację.
Naszym największym problemem był napęd. Silniki jonowe były przełomowym odkryciem. Nic nie mogło się z nimi równać.
W dwa tysiące sto osiemdziesiątym trzecim roku wybuchła wojna międzykontynentalna. Jej następstwem było wiele zniszczeń, ale nauka o kosmosie poszła znacznie naprzód. Byliśmy blisko osiągnięcia prędkości światła. Teraz umiemy już wchodzić w hiperprzestrzeń. Myślę, że wkrótce dojdzie do odkrycia antymaterii. W tej samej chwili będziemy mogli znajdować się w dowolnym miejscu wszechświata.
To bardzo ciekawe, ale antymateria pociąga za sobą istnienie antyczasu, prawda? A kiedy cząsteczki i antycząsteczki zetrą się ze sobą, to czy nie doprowadzi to do zniszczenia ich fizycznej tożsamości? Czy nie znikną z czasoprzestrzeni, powodując zniknięcie ludzi podróżujących w kosmosie?
Nieźle kombinuje jak na człowieka prehistorycznego.
Cicho, Metro. To słuszna uwaga, ale ten problem jest już praktycznie rozwiązany. Pozostaje nam jeszcze tylko drobny szczegół. Musimy dowiedzieć się, jak materializować takich podróżników w określonym miejscu kosmosu. Panujemy już nad pierwszą fazą tego typu podróży, ale jak sprawić, by wracali? Jeśli pomylimy się o sekundę, to czterdzieści pokoleń nie wystarczy, by powrócić. A bez hibernacji, sam pan rozumie.
Tu możemy obserwować przemieszczanie się wszelkich statków w obrębie galaktyki. Ich trajektorie zostają zapisane na tym ekranie.
Nigdy nie zdarza wam się niczego przegapić?
Nie. Chociaż mieliśmy taką sytuację.
Proszę mi o tym opowiedzieć.
Oto pańscy przewodnicy. Na pewno chętnie odpowiedzą na pytania dotyczące planety Omega. Tu rozładowywane są rudy pochodzące z okolicznych kolonii.
Bardzo interesujące.
Kolonie są zbyt daleko, by moglibyśmy je panu pokazać. Ale możemy oprowadzić pana po okolicy, jeśli ma pan na to ochotę.
Chętnie.
Teleskop wysunięty i podłączony do ekranu.
A to co to takiego?
Hmm?
To tam, co to jest?
Roboty wydobywające rudę.
Te asteroidy pochodzą z rozpadu jednej z planet, dlatego są bardzo bogate w rozmaite rudy. Proszę spojrzeć.
Przy wydobyciu pracuje dwóch ludzi i pięćdziesiąt cztery roboty. Tu porucznik Piero. Co u was?
W porządku. Nic do zaraportowania.
Niesamowite, doprawdy. A to co to jest?
Może ty wytłumacz. W końcu jesteś specjalistką.
To tankowce przewożące wodór. W przestrzeni kosmicznej wodoru jest bardzo dużo. To dla pana nie jest nowość, prawda?
Eee,
Jego masy przyklejają się do pyłu, który pochodzi z wybuchów dawno istniejących gwiazd. W ten sposób powstają nowe gwiazdy.
eee,
Oczywiście cały ten proces trwa setki tysięcy lat. A te tankowce zbierają wodór.
oczywiście.
Następnie jest on zagęszczany i przechowywany.
Kiedy mówisz, wydaje się to takie proste, ale to delikatna sprawa.
Proszę nie myśleć, że to łatwe. Niestety zdarzyło się wiele nieszczęśliwych wypadków. Tankowce wchodziły z dużą prędkością w kontakt z masą gazu i wszystko wybuchało.
O.
Teraz świetnie sobie z tym radzimy. A to największa stacja wydobywania rud metali.
U nas na Ziemi za moich czasów brakowało rud metali. Nie wystarczało ich do wytopu. W trakcie szalonych lat końca dwudziestego wieku wszystko roztrwoniono. Na przykład im więcej było biedy, tym więcej produkowano samochodów, które potem lądowały na złomowiskach, więc z nich pozyskiwano metal. Ale i to się w końcu skończyło.
Proszę się nie smucić, powstały nowoczesne rozwiązania.
Imponujące.
Maszyny wydobywają i obrabiają rudy na miejscu. Końcowy produkt składowany jest w kontenerach.
Tu porucznik Piero. Wszystko w porządku?
Tak, raczej tak. Tu naczelny inżynier Robert, tylko...
Tylko co, inżynierze?
Ostatni transport metali wysłaliśmy już cztery godziny temu i od jakichś dwóch godzin czekamy na potwierdzenie odbioru. To trochę dziwne, już dawno powinien dotrzeć na miejsce. Zdarza się to po raz pierwszy.
Może popsuły się nadajniki?
Też tak myśleliśmy, ale to mało prawdopodobne, żeby popsuły się wszystkie naraz.
Zaraz skontaktuję się z Omegą. Jeśli czegoś się dowiecie, dajcie znać.
Oczywiście, dziękuję poruczniku.
Cztery godziny. Jeśli wejdziemy w hiperprzestrzeń, wyprzedzimy transport. Lecąc normalnym trybem, potrzebowalibyśmy siedmiu godzin, by go dogonić. Pod warunkiem, że poleciał prosto do celu.
A jeśli nie, prawdopodobieństwo, że zagubił się gdzieś w przestrzeni kosmicznej, z każdą chwilą wzrasta dwukrotnie. Wiem, jaki kierunek obrał ten transport.
Tak, ja chyba też. I pewnie się nie mylimy.
Jeśli obliczymy nasz lot w hiperprzestrzeni co do ułamka sekundy, może nam się uda.
Musimy koniecznie spróbować. Co pan powie na małą przejażdżkę w hiperprzestrzeni?
Haha, czemu nie? To może być ciekawe doświadczenie. W ogóle się mną nie przejmujcie.
Gotowi? Osłony antygrawitacyjne. Patrz tam!
Jest! Uwaga! Coś leci prosto na nas!
A to łotry! Założyli zasłonę z min magnetycznych, a nasza tarcza ochronna nie była włączona. Kontrola wszystkich układów. Następnie kontakt z Omegą.
Komputer główny w porządku. Nawigacja w porządku. Grawitacja w porządku. Izolacja w porządku. Napęd w porządku. Ekran z radarem nie działa. Mamy przeciek w układzie izolacyjnym.
Tu baza kontrolna Omegi. Ważka, słucham was.
Tu porucznik Pierrot. Odnaleźliśmy zagubiony transport metali. Tak, ten, który wyleciał z bazy H X czterdzieści jeden. Trafiliśmy na minę i nie jesteśmy w stanie go dogonić. Czy mamy otworzyć ogień i zniszczyć transport?
Tu komandor Gross. Nie strzelaj, Pierrot. Trzeba zatrzymać ten transport. Wysyłam eskadrę, która ruszy za nim w pościg. Poradzicie sobie z naprawą?
Spróbujemy, komandorze. Zwiększ ciśnienie w kabinie.
Ciśnienie maksymalne, ale nie utrzymamy tego stanu zbyt długo. Peryskop wysunięty. Patrz tam.
Szkoda, że nie ma tu z nami Metro. Na pewno udałoby mu się to naprawić. Dobra, idę. Zostań przy sterach. Utrzymuj kontakt radiowy. Jestem już na zewnątrz. Tu jest cudownie. Rozpocząłem naprawę, myślę, że dam radę.
Słyszymy cię dobrze, Pierrot, ale pośpiesz się, proszę.
Kończę naprawę. Ale nie mogę oderwać elementu starej części.
Zostaw ją tam. Nieważne, zostaw i wracaj.
A, a niech to! A, o nie! A!
Pierrot? Pierrot! Pierrot, odpowiedz!
Ale ojej, co się dzieje?
Zagubił się w kosmosie.
O rety, co możemy zrobić?
Muszę mieć chwilę spokoju. To nasza jedyna szansa.
Dobrze.
Pierrot, gdzie jesteś? Pierrot, słyszysz mnie? Pierrot, weź się w garść i odezwij się do mnie. Pierrot, musisz mnie słyszeć.
Mhm.
Pierrot, mów do mnie. Pierrot!
Tak. Tak, słyszę cię, słyszę cię.
Tak.
Nie przestawaj, mów do mnie. Dzięki temu będę mogła cię odnaleźć. Nie przestawaj mówić. Już po ciebie lecę. Mów do mnie, Pierrot.
Tak.
Mów, nie przestawaj.
Tak, Psyche, słyszę cię. Widzę statek. Widzę was.
Tak, wykonuję manewr, który umożliwi ci wejście do włazu.
Tak się cieszę, że widzę starą, dobrą ważkę.
Świetnie, Pierrot. Już po wszystkim.
A zatem podjął pan decyzję?
Tak, chcę jak najszybciej wrócić na Ziemię. Moi załoganci wolą tu zostać, ale jeśli o mnie chodzi, to tempo zmian jest tu dla mnie zbyt szybkie.
Ale na Ziemi też zastanie pan wiele zmian.
Z pewnością, z pewnością. Ale być może odnajdę też coś, co obudzi we mnie przyjemne wspomnienia. He?
Żadnych wieści na temat transportu. Rozpłynął się. Musimy działać.
Dobrze, ale przeciwko komu?
Nikt nie przychodzi ci do głowy?
Nie mogę opierać się wyłącznie na przeczuciach, Pierre.
W porządku. Zwołam zebranie komandorów i przedyskutujemy to.
Ten transport jest taki ważny?
Tam jest Iryt. Jeśli trafi w niepowołane ręce, może dojść do tragedii.
Jakoś sporo rzeczy u was ginie.
Tak, wielu z nas uważa, że stanowczo za dużo.
Przylecimy kiedyś w odwiedziny.
Na Ziemię?
Obiecuję.
Mm.
Żegnaj, przyjacielu z dwudziestego pierwszego wieku. Bardzo cię polubiliśmy.
Wersja polska Masterfilm na zlecenie wydawcy Hipokampus. Reżyseria Dorota Kawęcka, dialogi Karolina Kowalska, dźwięki montaż Paweł Nowacki, kierownictwo produkcji Katarzyna Fijałkowska. Wystąpili Waldemar Barwiński, Joanna Budniok-Feliks, Stanisław Brudny, Joanna Pach, Wojciech Machnicki, Włodzimierz Bednarski i inni.